Lekarstwa gołębiom profilaktycznie to początek końca twojej hodowli, a lekarstwa przy wychowie młodych to już jest koniec twojej hodowli. Kto tego nie pojmuje, nigdy dobrze nie zalotuje.
To dla was, moje rodacy, i dla całego świata. Inne chowią te pierwsze lęgi dla siebie, a ja je sprzedaję dla was. Ten po lewej 1019, a po prawej jego siostra 1020. Z jednego lęgu.
Nie, mogą być oba samczyki. Chyba oba samce może.
Może i dwa samce, tak.
Dwa samce będą.
To jest i one, ojciec jest syn 41, a matka z rodziny 109. Dokładne rodowody będą na aukcji.
Dwie najlepsze stare nasze linie albo rodziny, 41 i 109.
Ta sama rodzina wygrała w Ameryce z Nevady do Kalifornii. Dwa razy pierwszy konkurs. Pełno pieniędzy.
No i u nas syn 441 był najlepszym lotnikiem, nie?
Tak, i ojciec ósmy lepszy samiec cyrku.
Jako roczny najlepszy i jako stary drugi najlepszy, nie?
A jego siostra lepsza w Olecku. Bo na derby obrączka chcą obrączkować. Wszystko zebrał, dał. Całą pula. To jest
Pierwsze młode nasze.
rodzina 41 razy 109.
My nie musimy zostawiać sobie pierwszego lęgu czy drugiego. Tak jak w zeszłym roku, prawie wszystkie młode były trzeci lęk. Tylko że u nas trzeci lęk to trochę wcześniej niż u was, niż u was. I super leciały, także i w tym roku też możemy zostawić te późniejsze młode, nie?
No.
Nie muszą być te wczesne. Pierwsze młode, zapraszamy do aukcji.
Ciao.
I to od razu super rodziny dwie, 41 i 109.
Aukcja.kipa.be.